Hej, moi kochani, siemanko, witajcie bardzo serdecznie w Pixel Gunie. Obiecałem wam, że dzisiaj będzie Pixel Gun, to już jest, moi kochani, więc zapraszam, tu możecie subskrybować kanał tam na dole, klikacie, subskrybujecie. Moi kochani, było aż trzysta łapek w górę pod ostatnim filmikiem, dzięki wam, dziękuję, tutaj uścisk dłoni, cześć wszystkim, witamy się teraz bardzo serdecznie. Witajcie moi kochani, lecimy, słuchajcie, zobaczymy jak mi pójdzie. Przyjąłem troszkę osób do znajomych, niestety mam limit i nie mogę więcej, no przepraszam was bardzo, bardzo serdecznie. Dobra, mamy jakiegoś gifta, weźmiemy sobie oczywiście open. To trochę głoś, zgłośnie, moi drodzy. O, granat dostałem, no nie wiem czy to jest dobrze czy źle, ale grana, <laughs> granat mi należy się. <coughs> Dalej kaszlę, nie wiem co z sobą zrobić. O, o, jakaś miksturka, co to jest? Your price. Makes your hero huge, sandbox only. Aha, czyli że mogę być większy. Dobra, lecimy jeszcze z jednym openingiem, słuchajcie, mogę jeszcze kolejnego zrobić. Pieniądze dostałem, myślałem, że jakąś broń dostanę, słuchajcie, coinsy. Dziękuję bardzo, otworzymy jeszcze jedną skrzyneczkę. Znowu granat, no słuchajcie, nie mam szczęścia do tych, słuchajcie, do tych openingów. Robert Zu, w tej grze limit znajomych to sto, napisał Robert, że sto znajomych. No słuchajcie, my lecimy do bitwy, postrzelamy sobie trochę. Mam nadzieję, że ktoś z was teraz gra, będzie grał tu ze mną. Connecting to server, lecimy, łączymy się z serwerem i gramy, słuchajcie. Eee, siemka, masz T S a, możemy pograć Pixel Guna. Nie mam Luki Cio, na razie T S a, jakoś nie przychodzę na niego. <coughs> Także wybaczcie. Lecimy do bitwy. Słuchajcie. Będziemy tu strzelać. Jestem w jakiej drużynie w ogóle? W niebieskiej chyba. Dobra, panowie. Ale sobie postrzelali tutaj. Ups. Do nas w plecy strzela. Dostałem asystę, słuchajcie. Ale lagi! Boże święty, nie umiem sobie trafić w niego. Dobra, dostał asystę, mam. Mam asystę, słuchajcie. Jest dobrze. Leć, brocie, kocie, strzelaj. Tu, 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 tu. Ała, w plecy dostaję. Mało życia. Kto do mnie tu strzela w plecy mnie? A, headshot! Uhuhuhu. <laughs> Kurka wodna, kurka wodna. Kurczę, patrzcie, patrzcie, kto tu jest.
Zaraz go tu dorwiemy. Dobra, do góry. Skocz. Gdzie tu są jacyś przeciwnicy, słuchajcie. Brot, mam dla ciebie challenge, zaakceptuj zaproszenia do znajomych. No, zaakceptowałem. Niestety jest limit, jak widzicie. Słuchajcie, gdzie tu są nasi przeciwnicy? Próbuję dociec. Nie widzę. Weźmiemy sobie, o. Patrzcie, zaraz ich tu zestrzelę. Wylo- wylogowało mnie? Gdzie ja jestem? No nie, no akurat kupowałem w sklepie. No co za życie, kliknął mi się przycisk. Te ludziki w tej grze potrafią wyzionąć ducha. <laughs> Dokładnie, Wiktorze Woś. <coughs> Ale tutaj mi się, słuchajcie, nie podoba ten wynik. Patrzcie, czerwoni tutaj zaczynają doskakiwać do nas. No nawzajem się pokonaliśmy, nie. I Brot, na tablecie mega wygodniej u mnie jest. Naprawdę, Oski, no ja tu tak średnio na tym tablecie, powiem ci szczerze. Średnio mi się gra. Słuchajcie. Plecy już do mnie strzela. Ga- Gacopierz. Eee, masz za swoje. Masz za swoje. Myślałeś, że mnie tu dopadniesz? Nie ma tak, nie ma, że boli. Słuchajcie, udało mi się, wygrałem. Ta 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 ta. Jacek K K siedem tysięcy pięćset dziesięć. Cześć. Fajnie, fajnie, graj sobie w Pixel Guna. Tutaj my gramy sobie też. Słuchajcie, oj, levelek za niedługo. <coughs> Za niedługo levelek. Lecimy dalej. Stanisław Pawlak, też masz Pixel Guna? Fajnie, może się spotkamy tutaj na grze. Dobra, lecimy. Ja was tutaj poprzyjmowałem do znajomych. O, plecak odrzutowy.
Okej, pokonałem go niby. Dobra. Teraz nikt mnie tu nie zauważy. Będę snajpił, słuchajcie. Ups. Patrzcie, nie widzi mnie. Hi, hi, hi. Wow, tam dalej to nie mogę chyba. Ło, spadam. Dostał, słuchajcie, headshota. Teraz mu minie. O, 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 o. Słuchajcie. Kto mnie pokonał? No nie! Nie! Opening niczym w C S G O, dokładnie C J. Na, dokładnie. Brot pozdrów mnie. Pozdrawiam, Gustaw. Pozdrawiam. Sebastian Zaczkowski też cię pozdrawiam. To słuchajcie, siedem jeden, no mnie zestrzelili. Dziady mnie zestrzeliły. Dobra. Aj, zestrzelił mnie, słuchajcie. Normalnie jestem snajper. Pierwsza klasa. Ich tu. Muszę odejść stąd. Jezu, mi się klika ten, to strzelanie i to jest strasznie denerwujące, naprawdę. Dobra, podejdź tu. Leć i strzelaj! Strzelu, strzelu. Co jest? Zaciąłem się, no. Jezus. No i mnie wysadził, no. No, jakaś takie... Takie tu fiku miku robią. Dobra, skacz, skacz. Boże, to mi się klika to strzelanie, słuchajcie. Nie lubię tak grać.
Dobra, udało mi się go. Nemezis. Dobra, kogo tu jeszcze? Wygraliśmy, słuchajcie. Iha! Kolejna wygrana, pięknie. Słuchajcie, pięknie. I kolejny level, czwarty. Czwarty levelek, tu, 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 co dostaniemy? O, coinsy i health i zdrowie. Bardzo fajnie. <coughs> Cześć Kacperku, dzięki za pozdrowienia i za łapkę. Ja testerowanie potrafię opanować. Mały tutaj napisał. Wiktor Woś, pozdrawiam. Rod P P G trzy D na komputer to Pixel Gun World. Aha. No to dobra, to może się uda mi pograć Pixel Gun Worlda, bo to lepiej o wiele by mi się grało, słuchajcie. Lecimy, snajpimy. Ich tu snajpić. Snajper Brot w akcji! Brocie, snajpuj. Tu naszych przeciwników na razie. O, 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 tu był. Tam był nasz kolega. Znowu mi się kliknęło to, czego nie chciałem, żeby się klikało. No idź, idź. Chciałem go zesnajpić. Dobra. Dobra, udało mi się, słuchajcie. Dobra. Mamy double killa. Łap to! Łap granat! Dostał za swoje nasz przeciwnik. Dobra, lecimy tak w sumie. A, mnie dorwał, ale mnie dorwał, słuchajcie. Bro, mogę ci trochę dać pieniędzy w grze, a i mogę też dać skina. Master, no wiesz co, nie, no nie trzeba. Spoko loko, jakoś sobie radzę, jak widzicie. Staram się tutaj. Master Games, masz trzydziesty level, nieźle. pięć pięć, wyrównana potyczka. <coughs> Ojejku, ten kaszel mnie tak męczy. Dobra, lecimy. Możemy tutaj, słuchajcie, przegapić szansy.
Dobra, mamy asystę. O, what? Ktoś mnie w plecy tutaj dziobie. Tam idę do niego. Dobra, wygrywamy. jedenaście pięć. Ładnie. Sobie tu uciekam. Dobra. Brot, wyłącz sniper mode, to będzie ci się lepiej grało. Sniper mode? Na pewno? Nie wiem, a co to? Teraz mnie, panie... Paliliśmy go. Palony został. Eustachy, Eustachy, Stachy. Gdzie tu są kolejni przeciwnicy? Chyba już nie ma, słuchajcie, wygrywamy. dwanaście pięć. Oski X D pozdrawiam. Ibrod, mam piętnasty level i się nie chwalę, ale jak inni zaproś, nazywam się Igor Trochowski, ja poprzyjmowałem znajomych i nie mam już miejsca. Szkoda. Szkoda, że nie ma większej ilości. Maria Oleszczuk ma dziewiętnasty level, gratuluję. Gdzie tu są jacyś? Tylko z jednym gramy? Przeciwnikiem. Dobrze jest. Bartas, miło cię widzieć. Piotrek Rosłoniec, bardzo się cieszę. Mam nadzieję, że wam się podoba odcinek z Pixelguna. Długo nie było, więc się cieszę. Patryk, dzięki za ciepłe słowa. Patryk dwa dziewięć zero osiem jeden dziewięć osiem cztery. Ciekawy numer. Nick. <coughs> Słuchajcie, tylko pięć expa dostaliśmy. My do kolejnej bitwy. To się udało, słuchajcie, wygrać w tej bitwie bitwowej. Sterowanie jest super, tylko ty grać nie umiesz. No jejku, Curtis, no takie życie, no. Niestety. Co on to ma? Widzieliście? Co on to jechał, tak? Plecy. No ale mnie spalił. Co za gość. Od tyłu mnie zaszedł, no i tyle. Dobra, dostał za swoje. Boże, teraz czerwonych jest bardzo dużo. Stąd. To mnie znowu zestrzelił. Nie wiem, słuchajcie, jest ciężko, słuchajcie, tu ze sterowaniem. Niestety. Weźmy, weźmy ten karabinek.
Ten bardzo szybko biega, słuchajcie. Coś. No i tak przewagę mamy na razie. Dobra, kogoś tam pokonałem. No ten rzuca tylko granatami, cwaniak, i myśli, że kozaczy. Ja nie mam tyle granatów, żeby się tak nimi bawić. O, o, o. Wow, co to ma za ktoś za broń jakąś? Jak w Unreal Tournament. No i w plecy oczywiście. W plecy. To za trusie, no. Dam się z nim. Strzelaj, pięknie. Paniaki. Tymi kozaczyć tu w plecy mnie bić będziecie. Kolejny snajper, słuchajcie. Jest trzynaście dziesięć, nie jest tak źle. Dobra. Słuchajcie, jest dobrze. Katarzyna Werner, pozdrawiam. Brod Kids, postaraj się nagrywać więcej Pixel Gun trzy D i nie zapomnij dodać. Szymon Głowacz, dziękuję za podpowiedź, Szymonku. Maria, to dziadostwo przełącza. Masz za swoje. Headshot. Tyle w temacie. Koniec tu takiego trollowania. Został. Masz za swoje. Jest, moi drodzy, fajnie mi się pograło. Ugraliśmy to, bardzo ładnie, nie? Ładnie poszło. Dzie- Troszkę expa dostaliśmy. Wyjdę z tego i zrobimy sobie jeszcze parę roli. Dewarwin, pozdrawiam. Fajnie, Maćku zero cztery, że jesteś tu na tym kanale. Bardzo się cieszę, że jesteś z nami. Cieszymy się. Zbieraj na prototype, bo zabija na hita, a ty masz najsłabsze bronie. Może wy, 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 wystąpić błąd i będziesz miał bardzo dobre bronie i wylosuje level. No dobrze, Robert Hopke. Na razie sobie tu polosujmy z tego.
To mi wyjdzie jakaś fajna broń. Znowu pieniądze. Jejku, pięć coinów. Ej, to mi się nie, nie przydaje. Ja chciałbym jakąś broń wylosować w końcu. O, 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 nie no, znowu granat. No to, to jest bez sensu, słuchajcie. Znowu granaty dostałem. Pan Panda, pozdrawiam bardzo serdecznie. Brod, ja mam Pixel Guna, ale jestem lepszy. No to dobrze, gratuluję, Filip Różnowski. <clears throat> No właśnie, Krystian, nie pogram sobie w Pixel Gun World. Coś nie działa ich strona, może kiedyś wrócą. Bartas kropka p l, pozdrawiam. D K K też pozdrawiam bardzo serdecznie. No nic, moi drodzy, pograliśmy sobie trochę. Ja wam dziękuję za uwagę. No i do zobaczenia. Do następnego. Witaj bardzo serdecznie. Jeżeli spodobała Ci się seria, to zapraszam do następnego odcinka. Wystarczy kliknąć ten przycisk tutaj, w ten kwadracik czy prostokąt. A jeżeli przegapiłeś poprzedni odcinek, to zapraszam właśnie tutaj. Wystarczy kliknąć w ten kwadracik. Pozdrawiam! Zasubskrybuj kanał, kliknij i zostaw łapkę w górę. Proszę.